Zadanie 1.21. Dany jest wzór funkcji wykładniczej. Naszkicuj wykres funkcji i omów jej własności. Dobra, czyli mamy teraz tak. Wzór funkcji w podpunkcie A to jest oczywiście f od x równa się 3 drugie do potęgi x. Żeby naszkicować wzór funkcji, to rysujemy sobie, żeby naszkicować wykres, przepraszam, rysujemy sobie tabelkę x i y. Zasada jest taka, że za x podstawiamy to, co nam się wydaje najlepsze, czyli wymyślamy sobie jakieś x. Ja to zrobię, że to będzie minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. To możesz sobie zrobić jakieś dowolne. I teraz mamy tak, nasz f od x to jest to samo co y, czyli y równa się 3 drugie, no i najpierw mamy do potęgi minus 2. Jeśli jest minus, to odwraca, czyli mamy 2 trzecie do potęgi drugiej, czyli to będą 4 trzecie. Wpisujemy sobie tutaj. Następnie 4 trzecie, nie 4 trzecie, sorry, 4 dziewiąte. Uważajcie na to i licznik, i mianownik. Dobra, następnie mamy y równa się 3 drugie do potęgi minus pierwszej, czyli to będą po prostu 2 trzecie. Następnie jest y równa się 3 drugie do potęgi 0, cokolwiek do potęgi 0 zawsze da nam 1. Ok, następnie jest y równa się 3 drugie do potęgi pierwszej, no to to jest po prostu 3 drugie. I teraz mamy y równa się 3 drugie do kwadratu, czyli to jest 9 czwartych. 9 czwartych. Ok, mamy już nasze punkty, które sobie tutaj obliczenia wytrę. Wklejam sobie teraz układ równań, wykres, układ współrzędnych. Wy go sobie rysujecie w zeszycie. No i co? Zaznaczamy sobie te punkty. Ja najpierw zacznę od zaznaczenia punktu 0, 1, bo będzie mi najłatwiej. No, chodź tu. 0, 1 jest tu. Dobra. Ten jest z bani. Później mamy minus 2 i 4 dziewiąte. Bierzemy sobie kalkulator, dzielimy sobie 4 na 9. To jest jakieś 0,44, czyli minus 2 i 4 dziewiąte to będzie gdzieś tu.
Na oko. Później jest minus 1 i 2 trzecie. 2 trzecie to jest jakieś 6, 6, 6, 6, 6, czyli tak, ten punkt mogliśmy jednak jeszcze troszkę niżej zrobić. Czyli tak, ten tu będzie tu, ten tutaj oczywiście, ten tu będzie gdzieś tu. Tak, żeby one szły do góry. 1 i 3 drugie. 3 drugie to jest jakieś, nie jakieś, tylko dokładnie 1,5, czyli 1 i 1,5 będzie tutaj. No i 2 i 9 czwartych, 9 czwartych to jest oczywiście 2,25, czyli 2, 2,25 będzie gdzieś tu. Czyli ten wykres, on wygląda mniej więcej jakoś tak. Uwaga, nie styka się z osią x. To jest taka nasza zasada. No dobra. Wykres jest narysowany. U Was mam nadzieję, że po kratkach to wychodzi lepiej. I teraz omawiamy sobie własności. No to tak, pierwsza, sprawdzamy, czy funkcja ma miejsca zerowe. Nie ma miejsc zerowych, więc spiszemy brak miejsc zerowych. Oczywiście możecie pisać całym zdaniem, ja już to zrobię w skrócie. Patrzymy, czy ma różne wartości, czyli czy dla każdego y, dla każdego x ma inny y. Faktycznie nie powtarza się, czyli zapisujemy, że jest różnowartościowa. Dobra, co jeszcze możemy mieć? Ona maleje, jest stała, rośnie, czyli jest rosnąca. Dobra. Dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste, czyli dziedzina równa się r, dziedzina, czyli x, następnie 5. Zbiór wartości ZBW to się równa i tu zapisujemy sobie w przedziale. Ten przedział jest oczywiście od 0 z nawiasem otwartym do plus nieskończoności. Dlaczego z otwartym? Bo dochodzi do tego zera, ale 0 absolutnie nie należy nam, nie zbliża nam się tutaj. Ok, i to są chyba wszystkie zbiory wartości, wszystkie, co? Wszystkie własności w podpunkcie A zrobione. Przykład B, f od x równa się 0,4 do potęgi x. Dobra, możemy lecieć tak, niech będzie, czyli standardowo rysujemy sobie x i y. Znowu sobie zróbmy minus 2, minus 1, 0, 1 i 2 w tej tabelce. Tylko tak, 0,4 to są oczywiście 4 dziesiąte do potęgi x, a to inaczej są 2 piąte do potęgi x.
Ok, to liczymy sobie y równa się 2 piąte do potęgi minus 2. Y to, aha, może tutaj dalej będę pisać w jednej kolejności. Y odwracamy, to będą 5 drugich do potęgi drugich, 25 czwartych. Czyli mamy tu 25 czwartych. Teraz mamy y równa się 2 piąte do potęgi minus 1, odwracamy, to jest 5 drugich. Następnie y 2 piąte do potęgi 0, no to będzie 1. Y równa się 2 piąte do potęgi 1, to będzie po prostu 2 piąte. Oraz y równa się 2 piąte do kwadratu, to będą 4 25. Dobra, obliczyliśmy sobie. Wycieram w takim razie, bo musimy sobie teraz naszkicować układ współrzędnych. Ciach. Szybko rysuję. Tak, jestem <laughs> bardzo z tego zadowolona. No i teraz co? Zaznaczamy sobie, może tym razem niebieskim. Bierzemy kalkulator, sprawdzamy, ile to jest 25 podzielić na 4. Aha, to jest jakieś 6,25, czyli zaznaczamy punkt minus 2 i 6 i jakieś, to będzie gdzieś tutaj. Ten punkcik sobie zaznaczyłam. Minus 1 i 2 piąte, 5 drugich, 5 drugich to jest 2,5. To będzie gdzieś tutaj. 0 i 1 to będzie tu. 1 i 2 piąte, 2 na 5 to jest jakieś 0,4, czyli to będzie gdzieś tutaj, niech będzie. Oraz 4 25 to jest 0,16, no to jest gdzieś tu. Czyli to sobie nam leci tutaj tak, tak, tak i tu, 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 tu. I wygląda to w ten sposób. Fantastycznie, pięknie. No to teraz tak, standardowo omawiamy własności. 1. Czy ma miejsce zerowe? No nie ma, czyli brak miejsc zerowych. Następnie sprawdzamy, co jest różnowartościowa, czyli jest różnowartościowa. Następnie rośnie, maleje, maleje. Jest malejąca. Dziedzina funkcji, dziedzina zaskoczywa, to są wszystkie liczby rzeczywiste, a zbiór wartości jest taki sam jak ostatnio, czyli to są od minus zbiór wartości, przepraszam, jest od 0 do plus nieskończoności. Zbiór wartości odczytujemy z osi Y, to jest wszystko to tutaj, o. Dobra.
Przykład C, f od x to się równa pierwiastek z 2 do potęgi x. No i teraz pamiętajcie, że musimy trochę sobie te x przemyśleć. Jakbyśmy sobie wzięli do potęgi drugiej, do potęgi pierwszej, to byśmy mieli pierwiastek z 2 do pierwszej. No tak trochę brzydko. A więc ja sobie wezmę tak minus 4, minus 2, 0, 2 i 4. No i liczymy sobie. Y równa się pierwiastek z 2 do potęgi minus 4. To się w takim razie będzie równało 2 do potęgi minus 2, bo pierwiastek się tutaj nam z tym, czyli to będzie 1 czwarta. Następnie mamy y równa się pierwiastek z 2 do potęgi minus 2, czyli to jest 2 do potęgi minus 1, czyli 1 druga. Cokolwiek do potęgi 0 zawsze daje nam 1. Później jest y równa się pierwiastek z 2 do potęgi drugiej, to jest po prostu 2, a y równa się pierwiastek z 2 do potęgi czwartej, to będzie po prostu 4. Więc jest gitas majonez. Mamy całkiem ładne liczby do pozaznaczania, będzie Wam łatwo po kredkach to rysować. Bo oczywiście rysujecie w zeszycie te wszystkie piękne malowidła. Dobra. Zaznaczam może teraz pomarańczowym. Minus 4 i minus 1 druga to jakieś 0,25, czyli to będzie, aha, to będzie gdzieś tutaj. Później jest minus 2,5, to będzie gdzieś tu, a 0 i 1 to będzie gdzieś tutaj, 2 i 2 będzie tu, 4 i 4 będzie tutaj. I mamy oto piękny taki nasz wykres. Ok, własności to chyba jesteście już na podstawie tych poprzednich filmów sami wypisać. Funkcja standardowo nie ma miejsc zerowych i jest różnowartościowa i jest rosnąca. Dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste, a zbiór wartości jest od 0 do plus nieskończoności. Czyli w takim razie własności takie jak w poprzednich dwóch podpunktach. Dobra, fajno. Ok, no to jeszcze ostatni przykład D. Hurra. To nie jest plastyka, żebyśmy tu aż tyle rysowali. W przykładzie D Mamy tak. F od x równa się 1 nad pierwiastek z 3 do potęgi x. Tu też będzie nam najłatwiej wziąć takie x, jak braliśmy wcześniej, czyli minus 4, minus 2, 0, 2 i 4. Ok, no to co? Y równa się 1 nad pierwiastek z 3 do potęgi minus 4. To się w takim razie będzie robiło pierwiastek z 3 do potęgi czwartej, czyli to będzie 3 do drugiej, czyli 9. Cudnie. Następnie mamy y równa się 1 nad pierwiastek z 3 do potęgi minus drugiej. To będzie pierwiastek z 3 do drugiej i tu będzie po prostu 3. Y równa się pierwiastek z 3 do potęgi 0, to jest oczywiście 1, 1, 3. I teraz wiecie co? De facto te trzy punkty nam wystarczą. Nie ma co sobie już życia utrudniać. Oczywiście możemy tam sobie to liczyć, ale po co? Wiemy już mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Czyli teraz tak, cech, układ współrzędnych i zaznaczamy sobie, co? Może na różowo, jak Barbie. 0 i 1 jest oczywiście tutaj. Widać coś? Chyba średnio. O, dobra, teraz widać. Minus 2 i 3. Minus 2 i 3 jest tutaj. Minus 4 i 9 będzie gdzieś tam. I ona będzie wyglądała dokładnie ten wykres jakoś tak. Jest, jest. Mamy 3 punkty, mamy 3 punkty. Wiadomo, na początku lepiej wyznaczyć sobie 4, czy tam 5, żeby mieć dokładniejszy obraz, a jak już sobie ogarniemy, jak to mniej więcej wygląda, wystarczą nam 3. I co? Własności takie jak wcześniej. Własności takie jak wcześniej.